Witamy w obliczach Armii. Razem z nami jest starszy szeregowy Monika Krasińska-Ligejka, przewodnik psa, oraz starszy kapral Stefan Rogoziński, nawigator, żołnierze z trzynastej Śląskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Razem z nami jest jeszcze jeden żołnierz, Karbon. trzynasta Brygada jest pierwszą i jedyną w kraju, w której służą żołnierze na czterech łapach. Na wstępie nie mogę nie zapytać, jakie zadania na co dzień realizuje Karbon?
Karbon jest psem poszukiwawczo-ratowniczym, czyli znajduje wszystkie żywe, oso- żywe osoby w danym terenie, terenie zielonym. On akurat jest certyfikowanym psem do poszukiwania terenowego, więc w lasach, w terenach trudno dostępnych, tam znajduje ludzi, którzy się zgubią i którzy potrzebują pomocy.
Czyli jak każdy inny żołnierz, Karbon też musi być w gotowości.
Oczywiście, on musi być w gotowości dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak jak my. Jego zadanie też jest takie jak nasze, czyli wspieranie lokalnych społeczności. W momencie, kiedy ktoś zaginie, bardzo ważny jest czas. Ważne jest to, żeby jak najszybciej dotrzeć na miejsce i taką osobę znaleźć. I dlatego też no, musimy być cały czas pod telefonem. On musi być na tyle wyszkolony, żeby w każdej chwili móc ruszyć do akcji i pomóc takiej osobie.
Proszę powiedzieć, od jak dawna Karbon służy w armii i w ilu akcjach brał już udział?
Karbon od niedawna służy, bo dopiero od kwietnia. Mój drugi pies służy już ponad rok. Karbon ma za sobą zaledwie dwie akcje. On dopiero niedawno zdał egzaminy, tak zwane egzaminy klasy pierwszej, certyfikowany pies Państwowej Straży Pożarnej. I dopiero teraz może tak naprawdę brać udział w akcjach poszukiwawczo-ratowniczych.
A ten drugi pies?
Drugi pies ma już za sobą około dziesięciu jedenastu akcji i on był certyfikowany już dwa lata temu, teraz niedawno przechodził recertyfikację, czyli ponowny egzamin sprawdzający jego zdolności, ponieważ nasze psy co roku muszą zdawać egzamin, żeby sprawdzić, czy dalej potrafią znajdować osoby zaginione, czy dalej są zdolne w tych obszarach, do których są przeznaczone.
Z nami też jest nawigator i tutaj pytanie, jaka jest właśnie wasza rola właśnie z pracą też z psem?
Teren, na którym prowadzone są poszukiwania, zajmuje przeważnie bardzo duży obszar, rzędu kilkudziesięciu, kilkuset hektarów.
Za, teren ten jest podzielony przez planistę na sektory, które obejmują powierzchnię około kilku hektarów. Zadaniem nawigatora jest doprowadzenie przewodnika z psem na ten sektor oraz dopilnowanie, żeby ten sektor był należycie sprawdzony.
A proszę mi powiedzieć, jak to się stało, że czworonogi trafiły do trzynastej Brygady i ile ich tam służy?
To była bardzo długa droga, ponieważ wcześniej w Wojsku Polskim nie było psów poszukiwawczo-ratowniczych i nie było psów kontraktowych, czyli psów takich, które są moim... Karbon jest moim psem, ja go kupiłam, ja go na początku szkoliłam. On tak samo jak ja podpisał z wojskiem kontrakt i w tym wojsku służy kontraktowo. Czegoś takiego nigdy nie było, więc y, trzeba było zmienić przepisy, trzeba było wiele osób przekonać do tego pomysłu. Długa, wyboista droga, ale się udało i mam nadzieję, że takich psów będzie coraz więcej i że niebawem w każdej Brygadzie Obrony Terytorialnej będzie taka grupa poszukiwawczo-ratownicza specjalistyczna, która będzie między innymi miała psy poszukiwawczo-ratownicze.
Ja jestem ciekawa i pewnie Państwo również, jak wygląda taki dzień służby Karbona w jednostce wojskowej i, i nie tylko właściwie.
W zasadzie z takim psem ćwiczyć trzeba cały czas. Oczywiście on ma czas, kiedy wyleguje się na kanapie i jak widać świetnie jest przyzwyczajony do siedzenia na fotelach, kanapach, więc ma ten czas taki spokoju domowego, kiedy jest normalnym psem domowym kanapowcem, ale też cały czas ćwiczymy i codziennie są to jakieś ćwiczenia albo z posłuszeństwa, albo jedziemy gdzieś w teren i ćwiczymy właśnie poszukiwanie, oznaczanie takiej osoby zaginionej. Nawet schodząc po schodach daję mu komendę, przyzwyczajając go, że ma iść na przykład na dół lub do góry, przyzwyczajam go, że ma iść w prawo, w lewo. To jest takie po prostu nasze standardowe życie, w które wpleciony jest trening przez cały czas.
Ale rozkaz wykonuje.
No nie są to rozkazy dla mnie, dlatego że my pracujemy jako partnerzy i to jest bardzo ważne. Trzeba pamiętać, że on, jeżeli już jesteśmy na akcji, wie dużo lepiej niż ja, gdzie może być człowiek, gdzie ten zapach człowieka żywego czuje. Więc trzeba psu przede wszystkim bardzo zaufać i naprawdę traktować go jak partnera, a nie jak narzędzie do pracy. I my działamy jako po prostu partnerzy.
No to właśnie chyba widać na załączonym obrazku.
E, praca czy specjalizacja przewodnika z psem to nowość w armii, ale nowością jest również nawigator. Proszę przybliżyć, na czym polega?
Tak jak powiedziałem, zadaniem nawigatora jest doprowadzenie przewodnika z psem w sektor.
Dopilnowanie, żeby sektor był należycie sprawdzony przede wszystkim. Często zdarza się, że osoba zaginiona wymaga udzielenia pierwszej pomocy, w związku z powyższym nawigator musi mieć ukończony kurs, musi być ratownikiem, musi mieć ukończony kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, aby tej pomocy od razu na miejscu udzielić. Sprzętem, jaki wykorzystuje nawigator w swojej pracy, jest odbiornik G P S. W G P S-ie nawigator ma wgrany wyznaczony sektor, który ma przeszukać. Sektory są podzielone, jak wcześniej powiedziałem, na początku akcji przez planistów i wgrane do G P S.
Wojska Obrony Terytorialnej są inicjatorem wprowadzenia psów poszukiwawczo-ratowniczych do służby. Czy ten projekt będzie rozwijany przez wojsko O T w najbliższych latach?
Tak, na początku był to program pilotażowy w trzynastej Śląskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej. Teraz chcemy powoli wprowadzać ten pomysł także w innych brygadach. Tutaj już między innymi piąta brygada się zdecydowała, że będzie ten projekt kontynuowała. Oni będą pod naszą opieką, będziemy im pokazywać, jak to zrobić, będziemy szkolić im ludzi. I mam nadzieję, że niebawem takie grupy powstaną w całej Polsce. Bardzo nam na tym zależy. No tutaj pomysł wyszedł od pana generała, więc myślę, że rzeczywiście tutaj będzie to rozpowszechnione na wszystkie brygady, szczególnie, że widzimy, że to się sprawdza i że widzimy, że jest taka potrzeba i takich psów, ale i takich grup, że naprawdę na każdej akcji poszukiwawczej im więcej psów poszukiwawczo-ratowniczych, im więcej wykwalifikowanych nawigatorów, którzy wiedzą, co robią, tym lepiej, tym większe szanse na to, że znajdziemy taką osobę zaginioną. A tutaj liczy się naprawdę każda minuta.
A ile taki zespół, wasz zespół z przewodnikiem i z psem liczy ludzi, żołnierzy?
Cały zespół, cała grupa poszukiwawczo-ratownicza liczy szesnaście osób. To jest sześciu przewodników z psami, sześciu nawigatorów, trzech planistów, którzy planują całą akcję, no i dowódca grupy poszukiwawczo-ratowniczej.
A proszę jeszcze powiedzieć, w jaki sposób są rekrutowane psy do takiej służby?
Żeby pies, żeby podpisać kontrakt z przewodnikiem, czyli z psem także, przede wszystkim no, trzeba być żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej, trzeba mieć własnego psa, który ma klasę zero minimum, albo terenową, albo gruzowiskową. To są egzaminy organizowane przez Państwową Straż Pożarną, które tak naprawdę pokazują, czy pies nadaje się do udziału w akcjach poszukiwawczo-ratowniczych. Czy ma takie zdolności i umiejętności do tego, żeby działać w akcjach. Potem dopiero egzamin klasy pierwszej upoważnia do brania udziału w akcjach. To zero jest takim początkiem, dlatego też no, do nas same kontrakty są już podpisywane w tym momencie, kiedy pies tą klasę zero zdobędzie i kiedy wiemy, że pies ma predyspozycję do tego, żeby służyć na takim stanowisku.
Ja tutaj się przyglądam pani przewodnik i na pewno to, co pani przewodnik ma przepasane w pas, to nie jest worek zrzutowy. Co to jest w ogóle?
Tak, to jest akurat psi worek, <laughs> bo to jest worek na wszystkie elementy potrzebne dla psa, czyli zabawka to jest podstawa, bo pies w ten sposób jest nagradzany podczas ćwiczeń, że po prostu się z nim bawimy. No i druga nagroda, którą Karbon akurat uwielbia, czyli, czyli smaczki.
No i już widać, że jest bardzo z tego zadowolony.
Smaczki to jest druga rzecz podstawowa tutaj podczas treningów, która bardzo nam się przydaje i jak widać Karbon za nimi przepada, dlatego też bardzo lubi ten worek.
I właśnie widać, jak bardzo się domaga.
Lubisz? Tak? Smaczek? Smaczek? Głos. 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 Dawaj. Głos.
Jeśli ktoś z Państwa ma czworonoga, który spełnia kryteria, aby zostać żołnierzem, zapraszamy na stronę w w w kropka zostań żołnierzem kropka p l. Dziękuję Państwu za rozmowę, a z Państwem widzimy się za chwilę.
Dziękujemy.